Witam miłośników przyrody, górskich wędrówek i pięknych krajobrazów na naszym kolejnym spotkaniu w Parku Krajobrazowym. A nasze beskidzkie parki krajobrazowe to nie tylko góry, hale i polany, ale również tereny położone zdecydowanie niżej, jak choćby to miejsce, w którym dziś się znajdujemy, czyli brzeg Jeziora Żywieckiego. Ale malownicze wody jeziora są dla nas dzisiaj tylko tłem, ponieważ my obejrzymy sobie zdecydowanie ciekawe miejsce, jakim jest źródełko Świętego Wita. A oto i źródełko Świętego Wita. Źródełko to znane jest lokalnej społeczności tu na Żywiecczyźnie już od wielu wieków i od wielu wieków woda z tego źródełka uznawana była jako lecznicza, miała właściwości lecznicze. Jak smakuje ta woda, za chwileczkę sprawdzimy. Wypływa ona o dość dużym natężeniu do takiej kamiennej misy, w której ta woda gromadzi się i można sobie ją w łatwy sposób nabrać. Nie wiem, czy to dobry pomysł, aby zimną wodę podczas minus 10 stopni próbować, ale zobaczymy, jak smakuje woda ze źródełka Świętego Wita. Bardzo dobra i wcale nie taka zimna, jakby się mogło wydawać. Ciekawostką jest to, iż pierwotnie źródełko znajdowało się zdecydowanie niżej, na terenie Starego Żywca, a obok źródełka stała jeszcze kaplica. Jednakże w latach 60. podjęto budowę sztucznego zbiornika zwanego Jeziorem Żywieckim. W związku z tym część Starego Żywca została zalana. Kapliczka obok źródełka została wyburzona w 1964 roku. Na szczęście jednak samo ujęcie źródła zostało przeniesione nieco wyżej. Dzięki temu jest ono tutaj dostępne do dziś.
Źródełko ma dość odległą i bardzo tajemniczą przeszłość. W dawnych przedchrześcijańskich czasach w miejscu tym miała wznosić się świątynia słowiańskiej bogini Żywi, od której według legend ponoć miała powstać nazwa miasta Żywca. Kolejną ciekawostką jest fakt, iż w 1669 roku po abdykacji przybył do Żywca król Jan Kazimierz, czekając tutaj na wyniki elekcji i planując dalszą podróż do Francji. Tutaj jednak zmogła go choroba, dostał choroby oczu i wtedy polecono mu uzdrawiającą moc wody z tego źródełka, które jako lecznicze znane było na całej Żywiecczyźnie. Król przemył oczy tą właśnie wodą i choroba ustąpiła. W podziękowaniu król ufundował właśnie tą kaplicę, która stanęła tuż obok źródełka. Kaplica służyła ludności przez około 200 lat i w 1869 ze względu na jej zły stan techniczny zbudowano nową, już wtedy kamienną kaplicę. O wydarzeniu tym pisał w swoim wielkim dziele Chronografia albo dziejopis żywiecki dawny wójt żywiecki Andrzej Komoniecki. A pisał on tak. Tegoż roku z wyraźnego rozkazania Jana Kazimierza, króla polskiego, kapliczka świętego Wita, gdzie woda jest jego pocieszna i na różne defekta ludzkie i bydła bardzo pomagająca, u Starego Żywca w miejscu zwanym Lipie zbudowana jest. Bo przedentym tylko studnia ocembrowana była, a Boża męka blisko niej stara, za przekopką jeszcze stojąca. A to z tej okazji zbudowano tę kapliczkę, iż Jan Kazimierz, król Polski, tegoż roku tu w Żywcu kilka niedzieli mieszkający, zachorzał był i tą wodą uzdrowiony. Dlatego po sobie tę pamiątkę na wydźwięk świętego Wita zostawił. Warto też wspomnieć, kim był święty Wit. Otóż urodził się on pod koniec III wieku i był synem pogańskiego Sycylijczyka Galesa, który z kolei był senatorem miasta Mazara. Jednakże Wit wychowany został w duchu chrześcijańskim przez jego opiekunkę Krescencję i jej męża Modesta. Gdy Wit miał 7 lat, jego ojciec dowiedział się o wierze Wita i usiłował go od niej odwieść. Gdy jednak to nie odniosło skutku, postawił go przed namiestnikiem. Młody Wit, pomimo użycia wobec niego tortur, nie porzucił wiary w Chrystusa i ostatecznie został przekazany cesarzowi Dioklecjanowi. Według podań cesarz rzucił go na pożarcie lwom, ale Wit uczynił przed nimi znak krzyża, a te położyły się uległe przed nim.
Święty Wit został więc ugotowany w kotle z wrzącym ołowiem, a następnie rozrzucony dzikim zwierzętom i rozciągany na katowni. Taka jest informacja, taka legenda o świętym Wicie. Jak dostać się do źródełka Świętego Wita? Jest to niezmiernie proste. Źródełko, choć znajduje się nieco z dala od centrum miasta, jest łatwo dostępne. Wystarczy dostać się nad brzeg rzeki Soły i wygodnym chodnikiem najpierw wzdłuż rzeki, a następnie wzdłuż jeziora w 20-30 minut spokojnie dojdziemy do tego miejsca. Spacer jest bardzo przyjemny i bardzo malowniczy, a samo źródełko znajduje się w otoczeniu pięknego lasu z dużą ilością grabów, w tak zwanym Lasku Wita. Także warto, będąc w Żywcu, obejrzeniu już wszystkich zabytków centrum miasta, przejść się również w to niezwykle ciekawe miejsce w otulinie Parku Krajobrazowego Beskidu Małego.